Kurwa, joke, ta misja. O, fajnie, shotgun mi znikł jak coś. Ja już nie mogę zbytnio walczyć z botami.
No.
Ani z graczami na blisko. Port jak coś będzie. <clears throat> Dobra, amfibia i go.
Ja od razu.
Tak.
Dobra, ja od razu lecę jak najdalej od graczy.
Aha. W stronę portu ciśniesz, no.
No, no.
Twój cel jest znaleźć się na zielonym markerze.
Jak najdalej od ich statku.
No,
Widzisz zielony marker?
no widzę, widzę.
Nawet dalej tutaj.
Wiem, wiem, wiem.
Nawet dalej niech idzie.
Dawaj, dawaj, bo zaraz spuszują.
No, no, no.
Nie mam shotguna, więc musisz zabić, wiesz, wszystkich tutaj, kurwa, tego Jaggera i tak dalej, nie? Jak coś.
Mm.
<clears throat> Poleciał flash. Trzeba ich zabić, bo będą nam przeszkadzali potem.
Ła!
Kurwa. Wow, jak wychylają.
Wrogi zaawansowany BSP, cudownie.
No nie wiadomo gdzie, co, jak. Początek gry.
Co? Dara chyba, wiesz co, chyba powinienem mieć chyba kamizelkę ducha. Żeby mnie nie widzieli mnie w wodę.
Powinnaś. Nie bać te bomby, tak mi nic nie zrobią. Szukam ammo dodatkowego w skrzynki, a później, ale nie widzę. O, gold bar jebać.
Mm.
Tak jeszcze może ponudzić się pooglądać, co my tutaj odpierdalamy. <laughs>
<laughs> Nie, wiesz co?
Tak.
Nie, Dara, proszę. Dara, wpierw robię tak, Dara tak bym się nie utonął.
Po prostu nie... Tam się nikt nie powinien trafić, bo jest fala. Fala cię zakrywa.
Nie, Dara, po prostu. Nie, ja, Dara, nie, ja jest.
Wojsko potrzebujecie.
No i tak
No to po pierwsze, po
Jeden poszedł.
gdzie?
drugie, muszę chyba dopłynąć tak. No bo się i tak muszę dopłynąć do portu.
Chyba tak.
Brosoid, kurwa nie biorę, bo nie mam ammo dodatków.
No.
Dobra, typ zginął.
Czekaj, muszę jakąś broń.
Dane dotyczące rakiet?
PK.
Ja chyba nie trzeba.
To ja mam.
Nie, ja też mam.
Jeszcze nie bierz.
To dara ty mogłem być, no, darabym się, dara przypadkiem szykować.
Nice, precision mam. Dobra. Czekaj. No chuj, wezwiemy tamten. Tamten jest trochę chujowy. Idziemy. Masz tego, bierz.
Dara ty na asicę?
Tak. Jaki kurwa aż? Tak, portacznika. Ci podejdziesz od tej strony jak coś, ale jeszcze nie. Możesz być blisko, ale nie za blisko, bo wiesz, gracze unikasz. Po prostu zbliżasz się razem, jak my się zbliżamy.
No wiem. No. Nie, spokojnie, Dara, ja się oddalam.
My cię tak jakby wyprzedzimy łodzią, czy tam tym czymkolwiek. Lepiej łodzią, bo łodzia jest szybsza od tego gówna pływającego.
No.
Spoko. I ten...
<laughs>
Dawaj, dawaj. Nie ma łodzi, nie ma łodzi, chujowo.
Nie.
Nie.
Weź mi pokieruj wojsko, jak wyjechać stąd, żeby wjechać w ten, który potrzebujemy, czyli port.
Nie, jest tu.
Port mnie kieruj.
W lewo.
No. Okej, zbliżaj się powoli, ale nie za blisko, bo jak wezwiemy tego, to będą boty. Ja wzywam jak coś. Ty wojsko, kurwa, unikasz graczy, tak jakby teraz oczekujesz, że tu są gracze. Chowasz się przed graczami tutaj teraz. Tam, gdzie bezpieczny uważasz, że jesteś. Nie wiem, w domu, kurwa, tutaj, pod wodą, chuj wie gdzie. Ja wzywam exfil. O kurwa, dużo botów do zabicia. Nie wiem, jak to tutaj on wejdzie. Bez utraty damage'a. Ja idę po niego. Wojsko, czyść tutaj jak możesz. Czyść przed exfilem, jest w chuj botów. W tym miejscu. Ja pierdolę.
Dara, ja już wypływam.
Nie, to jest impossible.
Ja pierdzielę, ile tu jest bo...
Dobra, chodź za mną. Masz tutaj boty, Tiger? Dobra, chodź za mną, stój za mną. Kurwa, posiłki. Dobra, flashuję, mam dwa flesze. Czekaj, cofaj się, cofaj się.
No.
Za mną pod ścianę, pod ścianę. Stój tutaj.
No.
Stój tu. Stój tu, bo jest fuj botów.
Spoko.
Pierdolę. Uciekł mi bot, nie? Dobra. Biegnij. Chuj.
Dara, idę.
Dawaj. Właź, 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 właśnie, właśnie. Mamy. Easy.
Dobra, mamy to.
Widzicie, to jest easy.
Dobra.
Jakiś frajer tu połóż się, żeby ten. Tarczę weź tarczę, by cię nikt nie trafił. Gracze jadą. Weź tarczę i patrz do przodu. Nie biegaj, kurwa, bo ci trafię. Połóż się, Tiger! Jebnie cię
Tiger,
Nie, Dara, nie.
snajper!
wychylać.
Nie, spokojnie.
Nie wstawaj, co ty robisz? Jeszcze zginiesz, bo się unosi helikopter i cię zabije helikopter, bo jest bug.
Nie, Dara.
Potem będziesz wyzywał Infinite War, to wiesz, jak gra działa.
No wiem.
Robiłeś, tak? Robiłeś. Easy.
Daj.
No i tak drugi raz trzeba byłoby dla wojska, jakby chciał. To jest kurwa easy misja, jak masz szczęście, tak jak tutaj.
No właśnie, no. O, no, o i klucz uniwersalny, doskonale.
No, na 3 charge aż.
No i
No. Dobra.
Co, ale jeszcze raz? <laughs> Czy nie?
No dobra, teraz... No.
Tu macie dosyć.
<laughs>